Witam, witam serdecznie. Dzisiaj mamy 7 kwietnia. 7 kwietnia, ja już od rana pracuję z Wami. Bardzo dzień taki duchowy, dzień, gdzie też planety bardzo dobrze się układają, w takim sensie właśnie pozytywnym. Jest to dzień bardzo dobry do komunikacji, jest to dzień też bardzo dobry do rozmyślań, więc dzisiaj wybrałam do czytania ryby barana na krótkie przesłania i krótkie karty. Zapraszam Was także na licytację na stronę mojego sklepiku. Chciałam Wam także pokazać piękne orgony. Piękny orgon lapis lazuli z kwiatem życia i piękny orgon czakralny, już właściwie lubiany przez moich klientów. Przepiękny, duży, tutaj z kamieniami wszystkich czakr. Bardzo taki dobry, bardzo też pozytywny, więc zapraszam Was serdecznie. I oczywiście Wasze bransoletki, następna porcja gotowa do zapakowania. Jak najbardziej widzicie wszystkie kolory, ale dominują kolory spokoju, dominują kolory spokoju, dominują takie kolory właśnie wyciszające. Dominuje tutaj właśnie lawa, dominuje lapis lazuli, dominują kamienie czakralne. Zapraszam Was na rytuał 12 kwietnia. Jest to rytuał nowiu, rytuał, w którym możecie pozbyć się wszelkiego rodzaju złorzeczeń, negatywnych energii. Zapraszam Was też po zestawy oczyszczające, zestawy, które mam na różne sprawy ze świecą, ja to nazywam zaklęciem, czyli świecą specjalnie błogosławioną na jakieś specjalne cele. Dobrze, jaki dzień będzie dla rybek? Rybki, będzie tutaj wznowienie jakiejś sprawy, coś nowego, fajnego wymyślicie, coś, co da Wam takiego, ja to nazywam wiatru w żagle, gdzie wszelkiego rodzaju właśnie Wasze jakieś trudności, problemy, one będą się dobrze realizować. Zobaczcie, ryby, używajcie dzisiaj swojej intuicji, spójrzcie w głąb swojej duszy dobrej, pozytywnej, czegoś, co daje Wam takie niesamowite właśnie wsparcie. W tym naszym wnętrzu, ja to nazywam, w tym naszym brzuchu, w tym naszym, w naszym wnętrzu jest mnóstwo takiej dobrej energii, gdzie wszystko właściwie wiemy, gdzie wszystko się realizuje. Co będzie dla barana? Baran będzie wyruszał w drogę, baran będzie przede wszystkim tutaj będzie też planował, baran będzie myślał o dobrych, pozytywnych rzeczach. I przesłanie na dzisiaj dla barana to jest: Baran może być troszeczkę w złym nastroju, wszystko może go denerwować. To jest złamana strzała. Złamana strzała mówi o tym, że trzeba coś posklejać. Może komuś wybaczyć, może kogoś pożegnać, może tutaj coś nowego po prostu wznowić, jeżeli chodzi o wasze życie. Więc złamana strzała potrzebuje uzdrowienia, potrzebuje takiego dobrego właśnie zarządzania. A ja Wam życzę miłego dnia, zapraszam wieczorem na transmisję, nagrywam Wasze horoskopy, wiem, że trzeba poczekać, ale taka jest kolej rzeczy. Koszt jednego pytania 105 funtów. Nagrywam też Wam filmik. Możecie zapisać się na sesję jasnowidzenia, czy sesję nawet z pytaniami, więc zapraszam Was serdecznie. Tutaj jeżeli chodzi o rozmowę, zapisujemy się przez kalendarz, natomiast jeżeli chodzi o pytanka pojedyncze, to nagrywam filmiki, tylko trzeba poczekać. Zazwyczaj jest tego samego dnia, ale zdarza się, że trzeba poczekać. Pozdrawiam.